Nie stać się na wymarzony skład? No to zapraszam Cię na supercoinsy.pl. Monety możesz kupić za pomocą wielu metod płatności, a dzięki unikalnej metodzie dostawy trafią one bezpiecznie na Twoje konto. Nie zapomnij, że z kodem SkyDoom masz 5% zniżki. Siemano, z tej strony wasz ulubiony SkyDoom w internecie. Ale to głupie było, ale dobra, <laughs> niech tak zostanie. I w dzisiejszym odcinku wykorzystałem ten komentarz, a w poprzednim jeszcze wykorzystałem ten komentarz, ale zapomniałem go pokazać, więc sorry. I w dzisiejszym odcinku zobaczymy, co było gdyby... Nie, inaczej to było. I dzisiaj zobaczymy, gdzie zagraliby Polacy, gdyby po prostu byli wolnymi zawodnikami. I jeszcze przypomnę wam o subskrypcji, bo aktualnie tak to wygląda, więc dużo osób ogląda bez subskrypcji i wiecie, słabo. A ostatnio wspomniałem i dużo osób, chyba ponad 500 osób doszło na kanał, więc wiesz co robić. No i to jest wynik ostatniego filmu, więc mam nadzieję, że to powtórzycie. Więc to spada w dół, a my zaczynamy już, bo przedłużam masakrycznie. <laughs> I tutaj są Polacy, którzy są wolnymi zawodnikami od Romanczuka, nie, od Salamona. I idziemy tak, tak, tak i tak to wygląda. Dobra, i uznałem, że będę wszystko robił po kolei, bo inaczej chcę też mieć jakieś zaskoczenie, więc lecimy od samego dołu. Dobra, mamy Bartosza Salamona, zobaczmy, gdzie on przeszedł. I Dynamo Drezno. Ciekawy kierunek, ale myślę, że dość realistyczny. No wcale bym się nie zdziwił, jakby kiedyś tam zagrał. Nawet barwami pasuje. Dobra, zobaczmy, gdzie gra Romanczuk aktualnie. Romanczuk gra w Bayernie Leverkusen. Ej, Romanczuk ma 27 lat? Myślałem, że jest dużo młodszy. Dobra, Pawłowski gra w Sepsi Osk. No i zobaczmy, Bereszyński gra aktualnie w Kayserisporze. Ciekawy kierunek, ale wiadomo, no myślę, że na Bereszyńskiego więcej stać, ale w FIFA ma niestety zbyt mały overall, żeby grać w lepszym klubie. A w wieku 26 lat, no ciężko, żeby się rozwinął. No ciężko. Kolejny będzie duży talent naszej Polski, czyli Szymon Żurkowski, który w Fiorentinie nie gra, a tutaj będzie grał w... O, w takim klubie to myślę, żeby sobie poradził i grał nawet. Nawet tutaj Jędrzejczyk, czyli raczej zawodnik, który zaraz będzie kończył karierę i zobaczmy, gdzie on gra. Dundalk. Polska Liga Irlandzka są dość bliskie siebie, ale uznajmy, że Legia jest lepsza niż Dundalk, okej? Okej. Póki co żaden Polak nie wróci do Polski, ale zobaczmy, czy Pazdan może trafi tam właśnie teraz i zobaczymy, czy Pazdan tutaj gra. Nie. On przeniósł się do Chin, więc postanowił trochę sobie zarobić. No teraz chyba Damian Kądzior, tak? On się nazywa Damian? Tak, Damian Kądzior gra w... też Chinach. Chyba. <laughs> Albo Korei. Dobra, teraz Rybus, którego ja bardzo lubię, ale zobaczmy, gdzie on przejdzie. Obstawiam, nie wiem, Chiny. Nie. Ale ciekawy klub, druga liga hiszpańska. Boże, co ty robisz, ty?
Dobra, więc Rybus przeszedł do drugiej ligi hiszpańskiej. No, ciekawy transfer, chciałbym takie coś zobaczyć i ciekawe, czy by sobie poradził taki Rybus. Dobra, to teraz Kieszek, który się nie spodziewałem, że ma powyżej 70 overalla, ale on trafił do Argentyny, chyba tak, do Arsenalu z Argentyny. Dokładnie tak. Klich, Mateusz Klich przeszedł do... No, wrócił do Niemiec. Niestety nie wiem, jaka to jest liga, czy znaczy wiem, że niemiecka, ale która Bundesliga trzecia, więc jakiś klub mocno się wzmocnił, bo tam raczej takich overalli nie ma za dużo, chociaż... Jezu, zżygam się. W Niemczech, jak wiecie, no radzi sobie mega słabo, z tego co wiem, a tutaj przeszedł do Royal Antwerp, czyli do tego samego klubu, gdzie przeszedł Żurkowski, jeśli dobrze mi się wydaje. Kamiński, który w Niemczech gra, a u nas będzie grał w Marcin Kamiński w Sampdorii, więc wymienił się klubem z Bereszyńskim. O, nie, nie wymienił się, bo Bereszyński poszedł gdzieś indziej. Bez sensu. Dobra, to jest Stępiński, który gra w Hellas Veronie, a tu będzie grał w Mariusz Stępiński przeszedł do... To chyba będzie Chile? Nie, Meksyk. Nie ma ligi Chile w sumie. Czy jest? Nie, nie ma. Czy jest? Nie wiem. Teraz to jest klub z Argentyny na 100%, więc też dziwny kierunek. I teraz bierzemy zawodnika z Ekstraklasy, czyli Czerwińskiego, który ma 60... Nie, co ja mówię? 71 overalla chyba. No i mamy... Czekaj, który to będzie? Jakub. Jakub Czerwiński przeszedł do Ascoli, czyli Seria B. Ciekawym w sumie, jakby taki transfer był, to wcale bym się nie zdziwił. Może w tym okienku. Kto wie, kto wie. Będzie Góralski, który ogólnie jest wolny zawodnikach, bo nie ma jego klubu. Przekierowała do rumuńskiego klubu. Nie wiem, jak się to czyta, przepraszam. Nie, nie będę próbował, kurde, ale to ośmieszenie. Ja znam ten klub. Dobra, nie będę próbował, nie będę się ośmieszał, chociaż powiedziałem, że nie wiem, jak się nazywa ten klub, więc już się ośmieszyłem, ale przejdźmy dalej. Teraz będzie Wilczek, w Brondby gra znakomicie, a czy tutaj będzie grał w jakimś ciekawym klubie? Gra razem z Góralskim. No nie, tego się nie spodziewałem, ale myślę, że w tym klubie by sobie poradził. Grosicki przeniósł się do... No i to jakiś Meksyk, to będzie Meksyk? Nie, to będzie Kolumbia, więc też ciekawy kierunek, on ma 31 lat, więc to już jest bardziej zrozumiałe niż taki Drągowski do Argentyny, ale i tak, dziwny widok. Łukasz Teodorczyk przeniósł się do niemieckiego klubu Bochum. To będzie druga Bundesliga. Tak, dokładnie, druga Bundesliga. Kędziora przeniósł się do... <laughs> Tego się nie spodziewałem. Do Ligi Arabskiej. Łukasz Skorupski przeniósł się do Celticu. Ciekawy, myślę, że no w sumie bym uwierzył w taki transfer. Bym uwierzył w taki transfer.
Ale zobaczymy. On ma 28 lat, Jezu, jakiś ciekawostek się dowiaduję. A dla was to pewnie oczywiste, ale no ja nie mam pamięci do takich rzeczy. Dobra, mamy Karola Linettiego, on przeniósł się do Brazylii. No tak, raczej niemożliwe, ale kto wie, co siedzi w głowie Linettiego. Może za rok zobaczymy go w Brazylii. Dobra, Mierzejewski, który jak wiemy grał w bardzo różnych ligach, więc tutaj mogę spodziewać się wszystkiego, a będzie grał w Championship. Wątpię, żeby tam przeszedł, ale kto wie, może, ale Mierzejewski do każdej ligi raczej pasuje. Dobra, Jan Bednarek przeszedł do Nunes? Ciekawe, ciekawe. Myślałem, że będzie jakiś lepszy klub, czy że będzie takie boom i nie wiem, Manchester City, albo United, albo Liverpool. A tutaj Nunes. Okej. Kamil Glik przeszedł do Lecce. Grał kiedyś w Serie A, więc w sumie taki transfer był prawdopodobny, gdyby nie fakt, że Lecce pewnie nie stać na Glika, chociaż kto wie, kto wie. Piątek, który nie ma zbyt dobrej formy w tym roku, ale zobaczmy, Krzysio, Piątek przeszedł do Bayernu Monachium. Następca Lewandowskiego przeszedł do... Nie, no może następca to nie. Przesadziłem. Ale no poszedł w but... Nie, też bez... Nie wiem jak to <laughs> powiedzieć. Krychowiak przeszedł do Kopenhagi? Wydaje mi się, że Kopenhaga nie ma tak wysokich overalli, więc naprawdę mega dobrego gracza sobie wyhaczyli. I Łukasz Piszczek gra w Fenerbahce. No, mógłbym sobie w to uwierzyć na koniec kariery, do Turcji. Okej, to jest jeszcze do zrozumienia. Piotr Zieliński przeszedł do też Nunes. Więc no ciągnie tych Polaków do tego klubu, ale Zieliński 81 overalla w Nunes. No nie chce mi się wierzyć, w wieku 25 lat to coś mu się chyba przestawiło w głowę, ale w złą stronę. Fabiański, Łukasz Fabiański, Fenerbahce, czyli dołączył do swojego chyba dobrego ziomeczka, do Łukasza Piszczka. Jezu, słowo ziomeczek brzmi cringe'owo fest. Arkadiusz Milik, zobaczmy gdzie gra. W Bayernie. Ej, się zesram chyba jak będzie ten. Jak Lewandowski jeszcze będzie grał w Bayernie, to będzie to mega śmiesznie wyglądało. Ale to za chwilę. Ale teraz jeszcze Szczęsny, więc do Lewandowskiego zaraz przyjdziemy. Teraz Wojciech Szczęsny i Wojtek przeszedł też do Bayernu. Dobra, musimy zobaczyć tego Lewandowskiego. Lewandowski. Dobra, zobaczmy. Lewandowski i też w Bayernie. Co? Co jest? Milik, Lewandowski, Piątek i Arp. Tak teraz pomyślałem, że chyba nie sprawdziłem Frankowskiego, chociaż nie wiem czemu na tej liście go nie mam. Przemysław Frankowski do Atalanty. Czemu wtedy? Dziwna sprawa, ale sprawdziłem go teraz, bo sobie przypomniałem właśnie, że go chyba nie było i Frankowski przeszedł w tym wypadku do Atalanty. Przybyłko, Kacper Przybyłko, dokładnie tak. I on też do Atalanty. <laughs> Jak się złożyła? O dwóch zawodnikach zapomniałem i oni w dwóch przeszli do Atalanty. I jeszcze Thiago Cionek przecież. Thiago Cionek przeszedł do Ej, to jest niemożliwe. O trzech zawodnikach zapomniałem i oni w trójkę przeszli do Atalanty? Niemożliwe. Dziwne, serio, dziwne. Zapominam o większości graczy i tutaj Citadela, więc też prawdopodobny transfer. Nie, wtedy nie patrzyłem Janusza Gola, już pamiętam. Dobra, Boruc. A w Boruca też chyba nie sprawdzałem. I Gikiewicza nie sprawdzałem. Boże, ja zapomniałem. Będę jeszcze to nadrobię, spokojnie. Boruc przeszedł do ligi niemieckiej, chyba jest to trzecia? Albo druga? Druga. No. Dobra, będę musiał nadrobić tych zawodników, bo głupio wyszło i on przeszedł do Meksyku czy Kolumbii, bo zapomniałem. Ten klub już był Meksyk. Niemożliwe. Błaszczykowski przeszedł do Chiny? Nie wiem, co to za klub. Korea. Zerwał kontrakt z Wisłą. To raczej by nie poszedł do Korei, chociaż nie wiem. Dobra, w ogóle sobie przypomniałem, że jeszcze Kapustki nie było, on na pewno ma powyżej 70 overalla i Białkowski. I teraz to sprawdzę. Dobra, Bartosz Kapustka przeszedł do... O, nie pamiętam, jak się to czyta, ale mega prawdopodobny transfer. Chyba miał nawet oferty z Holandii. Bym się nie zdziwił, żeby zaraz przeszedł do tego klubu. Nie, tu akurat FIFA na plusie. O nie, Bartosz Białek, tylko nie ty. Nie chciałem ciebie, Bartosz. Dobra, Bartosz Białkowski. <laughs> Ale pasuje do tego klubu. Dobra, a ja będę z wami się... Czekajcie. A ja będę z wami się już żegnał. Piszcie propozycje na kolejne odcinki, bo raczej z tego już nie będę żadnych robił, bo już nie wiem w sumie, co mógłbym sprawdzić takiego. Możecie pisać, czy jakieś odcinki z modów chcecie, może macie jakieś fajne mody do nagrania. No, zostawcie lajka, suba i będę z wami się żegnał, więc mówię do was SkyDoom. Na razie, cześć, czołem. Yo!
Nie kradnę patentu z mainstreamu, by rozjebać. Nie jesteśmy Anonymous, w końcu wyjdziemy na legal. Ile czekać mam, szybciej by to było tak. Jakbyś zrobił to inaczej i każdy mi mówi jak. Wszystko jedno, ale nigdy nie nosiłem maski. Kiedy rano wstaję naładowany jak kartridż, wersami i rymami jak jebany notatnik, informacjami, pomysłami na nowe kawałki. Sprawdź.